Hej, witam na moim kanale, to jest Ford Ranger. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, chciałoby się powiedzieć, że zacznę od bagażnika, w tym przypadku bagażnika nie mam, mamy pakę, to Wam za chwilę pokażę. Tak wyglądają klucze, zwykłe takie klucze proste, chciałoby się powiedzieć z takiego zwykłego, taniego plastiku. No ale to jest tak, nazwijmy to samochód dla twardzieli, dla farmerów, dla osób pracujących, więc naprawdę to, czy to będzie piano black, piękny plastik, to jest naprawdę bez znaczenia. Dwa przyciski, zamykanie, otwieranie samochodu, który działa bez jakiejkolwiek wizualizacji świetlnej. Zamykamy samochód, otwieramy samochód, słychać tylko i tyle. Jeżeli chcemy się dostać na tą pakę, używamy stopnia tego, stopnia tego, bądź też tego samego tutaj z drugiego boku. Oprócz tego otwieramy w ten sposób, jest nawet solidne. Możemy na to wskoczyć i wejść do środka. Tak jak widzicie, mamy tutaj kawał lodu, dlatego że ostatnio padało, a teraz obecnie mamy przymrozek, tak więc mamy tutaj taflę lodu w środku gratis. Mamy dwa gniazda, jedno gniazdo takie typowe domowe, 230 V, a drugie 12 V z tej strony. Uchwyty na haczyki itd. Itp. I nic więcej. Jeśli chodzi o wymiary tej przestrzeni bagażowej, to zobaczcie, długość 160 cm, maksymalna szerokość to prawie 150, tutaj wysokość 48 cm. Tyle jeśli chodzi o przestrzeń ładunkową. Co tutaj jeszcze coś mam dodatkowego? No, tu możemy coś zaczepić, ok, to jest na tak zwany dach. Jest orurowanie miękkie. No dobra, idziemy do środka. A właśnie, zanim wejdę do środka, zobaczcie, mamy pełnowymiarowe koło zapasowe i to się naprawdę chwali. Progi z dwóch stron, ogromne koła, baloniaste i to jest 265 na 70 i R17, 17-calowe felgi i taka opona. No dobra, sprawdźmy wykonanie klamek. To na pewno wszystkich już śmieszy, chociaż to sprawdza w takim samochodzie, ale ja sprawdzam. Tak sobie dygocze ta klameczka, taka typowa klameczka jak to w Fordach. Otwieramy, ale taka naprawdę masywna, to jest taki kawał grubej, konkretnej klamki. No mega mi się to podoba. Otwieramy, nie otwieramy, bo mam zamknięty samochód. No właśnie. Już się pogubiłem dzisiaj z tymi autami.
Ok, auto otwarte. Teraz tak, jakość wykonania drzwi, o dziwo, zobaczcie, to jest mega mięciutko. To jest bardziej miękko niż w Explorerze, czy w Capri lub w Kudze. Naprawdę mega mi się to podoba. To samo tutaj podłokietnik. Bardzo ciekawe zaprojektowane otwieranie drzwi. Kieszeń dolna, na dole plastik, wiadomo, ale tu jest bardzo ładnie miękko. Siedzenia manualne, czy też manualna regulacja akurat w tej konfiguracji. Zagłówki ogromne, dużo miejsca na szerokości barków, mnóstwo miejsca na plecy. Trzymanie boczne takie, powiedziałbym, że miękkie, ale to ma to swoje plusy. Tutaj jest jeszcze bardziej miękko, mega wygodnie, jest ok. Dobra, wsiadam do środka. No i słuchajcie, jestem wewnątrz Rangera i powiem wam, że te samochody troszeczkę się zmieniły. Ja pamiętam kilkanaście lat temu siedziałem w Toyocie Hilux i chyba w Mitsubishi tym 200L, tak to się chyba jakoś tak nazywa ten pick-up z Mitsubishi. Tam to wyglądało kiedyś inaczej, to wszystko wyglądało takie naprawdę takie toporne jak w dzisiejszych vanach, głównie z Renault. Fordy się zmieniły, w Fordach, w vanach, szczególnie w Transitach. Jest to wszystko takie bardziej cywilizowane, bardziej skrojone pod samochód osobowy. Tutaj również ten pick-up wygląda już zupełnie inaczej. Siedząc wewnątrz nie mam wrażenia, że siedzę w pick-upie, siedzę raczej w takim samochodzie typowym osobowym, dużym, przestronnym, który daje naprawdę jakąś tam frajdę z siedzenia, samego siedzenia w tym samochodzie. Jazda jest tutaj też oczywiście ok. Ja mam spore doświadczenie w jeździe samochodami typu van, takimi dużymi, wiecie, z windą i tak dalej. Tutaj się tym jeździ podobnie, ok, siedzisz niżej, ale jeśli chodzi o same gabaryty, to powiem wam, że jeżdżąc tutaj wokół salonu, na parkingu, to tym samochodem łatwiej mi jest jechać, parkować niż Capri, który miałem godzinę temu. W Capri musiałem bardziej uważać, rozglądać się, tutaj po prostu sobie wsiadam, jadę i jest ok. Zacznę może jak zwykle od ilości miejsca. Tak jak wiecie, mam 1,93 m. Jeżeli nie wiecie, jesteście tutaj nowi na tym kanale, to zapraszam do subskrypcji. Fotel kierowcy znajduje się teraz najniżej, czyli w najniższej pozycji. Mam prawidłową pozycję za kierownicą i teraz tak, nad głową, tak powiedzmy na 8 palców, co jest moim zdaniem rewelacja. Tutaj przed nogami oczywiście mnóstwo miejsca, naprawdę mnóstwo miejsca. Z tej strony również zwróćcie uwagę na ukształtowanie, czy też wyrzeźbienie tego tunelu środkowego, czy też tutaj tych uchwytów śmiesznych, nikomu niepotrzebnych. O, tak to wygląda. Mnóstwo miejsca na kolano. Moje kolano niczego nie dotyka. Z tej strony już jest bardziej wąsko dla pasażera, z tej strony jest ok. Jeśli chodzi o widoczność, no to tak. Tak to wygląda. Kamera znajduje się na wysokości moich oczu i tak ja to widzę dookoła. Oczywiście do tyłu, no okej, ta szyba z tyłu jest całkiem spora, ma świetną widoczność, wszystko tam widzimy, prawie wszystko, nawet te drzwi tam z tyłu z tej przestrzeni cargo, czy też przestrzeni bagażowej. Z przodu widzimy kawałek maski, no ale bądźmy szczerzy, no tak byśmy raczej, no prawie moglibyśmy zaparkować, jeżeli ktoś ma takie doświadczenie w parkowaniu czegoś takiego w ten sposób, takiej maszyny. Lusterka boczne są rewelacyjne, duże i super O, i śruba tam jest pod tym lusterkiem. Zobaczcie, coś tam odpadło. <laughs> Widzicie to? <laughs> Coś tam odpadło. No naprawdę jest śruba. Zaraz to zobaczę. O co tutaj chodzi? Wydaje mi się, że ta śrubka spadła gdzieś tam od czegoś, od środka. Ona jest taka, no zobaczcie. No coś tu się, ewidentnie coś tu się stało, nawet porysowałem teraz ten plastik. Dobra, już to zostawię. Okej, a mogę w ogóle cokolwiek tym zrobić? Czy tak nie za bardzo? No teoretycznie idzie, no ale nie chcę, żeby to lusterko pękło. Dziwne. Dobra. Zamykam okno. Automatycznie się domyka. Rewelacja. Ok, tak jak mówiłem wcześniej, lusterka spore, naprawdę wszystko w nich bardzo dobrze widać. To lusterko, na które zawsze narzekam, tutaj jest całkiem wysoko, bym powiedział. Mamy sporo miejsca, przestrzeni tej między dolną krawędzią lusterka a dolną krawędzią podszybia. Podszybie nie jest zbyt długie. To się chwali. Podszybie wykonane to jest z twardego plastiku, a jeszcze wrócę do słupków, a zobaczcie, słupki A, które no moim zdaniem są wąskie jak na taki samochód. I tutaj wszystko jest dobrze, dobrze widoczne. Tutaj te uchwyty są tak zaprojektowane, aby z żadnej, o może okej, z tej strony tak nikt nie patrzy na to, ale to jest z każdej strony, zobaczcie, praktycznie one jakby nie nakładają się na tę szybę przednią. Kierownica wykonana z bardzo miękkiego materiału. To jest bardziej miękkie niż w samochodach osobowych, zwykłych osobówkach z Forda i naprawdę to mi się tutaj mega podoba. Tutaj kawałek Piano Black, który trafił moim zdaniem zupełnie przez przypadek. Ktoś go tutaj władował, bo nie miał co z nim zrobić. Tutaj nie znajdziecie tego Piano Black oprócz tutaj tego miejsca, a tak tego nie ma w ogóle dziadostwa. No dobra, tu jest jeszcze kawałek. Okej, dobra, czepiam się jak zwykle. Kierownica multifunkcjonalna. To jest ok. Dobra, tutaj ok. Wszystkie, że tak powiem, rzeczy, które chcemy sobie ustawić, możemy sobie to zrobić wszystko z poziomu kierownicy. Też ta kierownica nie jest jakaś duża, to koło jest takiej średniej wielkości. Ja naprawdę szanuję za to Forda, że Ford nie poszedł tak jak inni producenci w jakieś tam wielkie koła. To jest naprawdę super. Jeśli chodzi tutaj o zobaczcie, a tu też jest Piano Black, no tego nie zauważyłem. Nawiewy, wszystkie te nawiewy tutaj są tej samej wielkości, o tym samym kształcie, z takim troszeczkę zabawkowo śmiesznym czymś. Dziwny kształt tego. Ekran tutaj z tej strony, no to jest taki ekran, który oderwę to, żeby było więcej miejsca, czy więcej miejsca, lepsza widoczność. Zobaczcie. Minimum absolutnego minimum. Kilka aplikacji to co jest potrzebne. Radio, telefon, media, Apple CarPlay, Android, instrukcja obsługi i funkcja do holowania. I tak naprawdę nic więcej nam nie jest potrzebne, bo zwróćcie uwagę na to, że wszystkie nowoczesne dzisiejsze samochody mają mnóstwo różnego rodzaju aplikacji, funkcji, z której nigdy nikt nie korzysta. Ja w moim samochodzie mam tych funkcji naprawdę od... i kiedyś ja tylko przeglądałem i tyle. Nie korzystałem z tego w ogóle, bo naprawdę nie ma sensu. Samochód służy do tego, żeby wejść do niego, odpalić, ruszyć, pojechać i tyle w temacie. Dobra, ale jak już tutaj jestem, No to tak, wentylacja. Wszystko w podstawie to jest ok, nie ma czegoś takiego jak komfort w tych innych samochodach. Jeśli chodzi tutaj o to, możemy sobie to zrobić, ok, zwiększyć lub zmniejszyć. Ojej, zagalopowałem się. Manualnie, znaczy dotykowo, bądź też tutaj, wróćmy do tego, mamy jeszcze panel manualny, czy też fizyczny z pokrętłami oraz z przyciskami. I to jest super, to mi się podoba i to się chwali. Mamy ładowarkę indukcyjną, jedno gniazdo zwykłe USB oraz USB typu C. Manetkę do zmiany biegów, mamy dwa miejsca na napoje, rodzaje napędu i to wam za chwilę pokażę, drive mode tak zwany. Czyli tak, sekunda, niech z tego wyjdę. Może zacznę od ostatniego. Ok, tutaj mamy taką teren, powiedzmy, górzysto-kamienisty, tak bym to powiedział, tutaj na cztery łapy. Następnie mamy sand, czyli piasek, błoto. Tutaj mamy śliską nawierzchnię. No właśnie, jeszcze mamy tak do holowania. Tryb jazdy, no właśnie. <laughs> Eco i normal. I teraz tak, powiedzcie mi, kto tak naprawdę kupując taki samochód jeździ w trybie eco? Chyba to jest tylko po to dodane, bo ktoś sobie tak kazał, czy takie są, nie wiem, jakieś wytyczne produkcji samochodów. Nikt tym nie będzie jeździł eko, szczególnie ładując ileś tam set kilogramów na pakę i jadąc jeszcze w jakimś błocie. Większość ludzi kupuje takie samochody, nie korzystając z tych trybów jazdy, bo jeżdżą tymi samochodami po zwykłych drogach. Tak też można. Tak więc mój wyjazd w błoto i tak dalej mija się tutaj z celem, tym bardziej, że to jest zwykła prezentacja, pokazuję wam, jak taki samochód wygląda, jak te samochody się zmieniły przez lata. Dobra, idźmy dalej. Mamy tutaj te napędy, tak, o których wspominałem. Mamy podłokietnik, który... No właśnie, Ford. Twardy. Twardy podłokietnik, dramat. Ale za to mnóstwo miejsca w środku, gniazdo 12 V. Toyota Hilux ma dodatkowo tutaj jeszcze gniazdo 12, nie, gniazdo takie normalne, 230 V. Jeśli chodzi tutaj o tą część, mały taki coś a la półeczka, schowek przed pasażerem, takiej normalnego rozmiaru. Tutaj na samej górze daszki przeciwsłoneczne, bez dodatkowego podświetlenia. Mamy przegrodę na okulary, czy też schowek, ok. I mamy tutaj światełka LEDowe oraz z tyłu to samo, czyli to się chwali, to się chwali. Wracając do tych foteli, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo wygodne, bardzo szerokie, obszerne, wygodne. No tutaj będę się powtarzał, ale naprawdę te fotele robią robotę i życzyłbym sobie takich foteli w każdym jednym samochodzie. No niestety tak niestety nie jest. No dobra, tyle jeśli chodzi o przód. Idę do tyłu.
Ok, otwieramy drzwi, sprawdzamy jakość wykonania. Górna część jest wykonana z twardego plastiku, tu jest twardo, miękki, bardzo przyjemny w dotyku podłokietnik, to się chwali. No i tak, spróbuję zasiąść tutaj, czy usiąść sam za sobą. Przesunę moje graty. Tak widzicie, kanapa jest też ładnie wyprofilowana. Bardzo płaska, czyli to jest gwarancja, zawsze jak widzę, jak jest kanapa płaska, daje mi to gwarancję tego, że będzie mnóstwo, czy też jest tutaj mnóstwo miejsca na plecy. Ok, siadając sam za sobą jest mała niespodzianka, dlatego że zobaczcie, no niestety nie mam tego miejsca na nogi tyle, ile bym chciał. Tył oparć jest miękki, jedna kieszeń, druga kieszeń, gniazdo 12 V, gniazdo zwykłe, duży tunel środkowy na dole, jeden uchwyt, drugi uchwyt, dwa haczyki z tyłu i chyba mamy tutaj podłokietnik. Słuchajcie, dziwna sytuacja, myślałem, że jest to podłokietnik, ale nie potrafię tego w ogóle wyjąć. Obracając tej kanapę, zobaczcie, tutaj jest coś sztywno, chyba że on się dopiero odblokuje, jak to się zatrzaśnie. Momencik. No niestety, nie mogę sobie poradzić, nie potrafię tego wyjąć. Tak czy inaczej, nad głową mam tak na dwa palce, dwa palce i to tyle. Na stopy, no tak, prawie miejsce jest. Tak czy inaczej, kanapa na dwie dorosłe osoby i tyle. No słuchajcie, jeśli potrzebujecie trochę więcej miejsca, czy nie, też nie chcecie zniszczyć kanapy, a potrzebujecie coś przewieźć z tyłu, to robicie tak i macie trochę więcej przestrzeni. Tego tu już nie podniesiemy, ale za to szukając narzędzi znajdziecie je tutaj. Oraz większą też ilość przestrzeni, jeżeli chcielibyście przewieźć coś w ten sposób. Dobra, zerkamy pod maskę, która jest mega ciężka i wielka. Wszystkie dane widzicie na własnych ekranach. Ja powiem od siebie, że naprawdę tutaj można wsadzić smoka. Tu można wsadzić konkretny silnik, bo miejsca jest naprawdę mnóstwo. Dobra, idę do środka. Dobra, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o Forda Rangera. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim samochodzie, czy chcielibyście jeździć takim samochodem. Ja wiem, że kiedyś w Polsce była moda na tego rodzaju samochody, dlatego że można było odpisać cały VAT i dużo ludzi jeździło czymś takim po ulicach. Dzisiaj to się zmieniło i chyba już nie można tak odpisać. Nie wiem, jak to wygląda. Tak czy inaczej, tutaj w Wielkiej Brytanii dużo osób jeździ takimi samochodami na co dzień po normalnych ulicach. To nie są samochody używane przez farmerów. Farmerzy również tym jeżdżą, ale tak jak widzę na ulicach, no to raczej jeżdżą osoby, które z farmą raczej nic wspólnego nie mają. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Dbajcie o siebie i wasze cztery kółka.